Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Kod Lyoko. Replika.
A masz ty kul ognia. I ty, oślizgły wirze. Myślisz, że jesteś mądry? Czekaj, zaraz cię wyślę prosto w czarną dziurę.
Ot, możesz się uciszyć?
Ekstra! Wielkie dzięki! Przez ciebie właśnie straciłem bonusową kulę. Zamęczam się, nie śpię po nocach, a teraz muszę zaczynać od początku.
O 4 rano?
Mhm.
Ot, wstawaj! Słoneczko na niebie.
A dlaczego wy się tak ubraliście?
Przypomnisz sobie, tylko się skup.
No nie, WF? Nie dam rady, ludzie. Nie mogę iść, galaktyczna wojna mnie wykończyła.
Twoje wytłumaczenie raczej nie trafi do Jima.
Aelita, zrób coś dla mnie, wymyśl coś dla Jima, żebym mógł tu jeszcze pospać.
Ja? A co ja mam mu powiedzieć? Wielkie dzięki.
Della Robbia! Della Robbia! Ile razy mam powtarzać? Della Robbia!
Odd był chory i poszedł dziś rano do pielęgniarki, Jim.
Nieobecny znaczy. Wystarczy, że się źle poczujecie i od razu biegiem do pielęgniarki. Delmas!
Obecna!
Dewaser!
Obecny.
Dukro!
No?
Mówi się obecny albo jestem. Żadne no i tym podobne.
No dobra.
Witaj, Naomi. Co byś pomyślała o fantastycznym i wspaniałym spotkaniu ze mną dziś przy świetle księżyca?
Chyba cię pokręciło.
Dobra, dziś popracujemy nad skokiem wzwyż. Tym razem nie będę wam opowiadał, w jaki sposób ten sport zaprowadzi was na wyżyny, tylko pokażę. Demonstracja! Nabieracie szybkości. Gotowi?
Od dawna ci już powtarzam, że jak będziesz się tak wygłupiał, to źle skończysz.
To ryzyko zawodowe. Widzę, że już odesłałaś Della Robbie.
Oda, w ogóle go tutaj nie było.
No?
Jakie nudziarstwo opowiadał nam dziś kochany Jim. Żałuję, że to przegapiłem zawsze. Jak zacznę gadkę, to odpadam.
Może pośmiejemy się razem w moim gabinecie, co?
O nie, błagam, powiedzcie mi, że to mi się ciągle śni, że to jakiś koszmar.
Obudziłeś się już, Della Robbia, ale masz rację, to jest twój koszmar.
Rozczarowany, rozczarowany, tak właśnie się czuję. Panno Stones Odd, oboje mnie bardzo rozczarowaliście.
Zgadzam się z tym, sir. Potraktowali mnie jak idiotę.
Zachowaliście się bezwstydnie, z całkowitą obojętnością dla zasad etycznych instytucji, którą stworzono, by was uczyła. Oboje skłamaliście. Dlatego po 4 godziny szlabanu.
Serio? Tylko 4?
Tak, a to dlatego, że uważam, że jestem zbyt...
Zbyt słaby.
Wielkoduszny.
Ale mi wymyśliłaś wymówkę.
Ej, skąd miałam wiedzieć, że Jimowi strzeli w krzyżu tak, żeby szedł do pielęgniarki?
Gdybyś trochę wysiliła mózgownicę, nie miałbym 4 godzin szlabanu.
Gdybyś był mniejszym samolubem, zauważyłbyś, że ja też mam 4 godziny szlabanu. A dlaczego? Bo ty musiałeś się wyspać, śmierdzący leniu.
Cześć, Aelita. Co byś powiedziała na fantastyczne i wspaniałe spotkanie ze mną dziś w świetle księżyca?
Aelita woli mieć szlaban niż spotykać się z tobą.
Jak to miło z twojej strony, Nikolasie. Dziękuję bardzo chętnie.
Ja chyba śnię. Nie umówisz się z tym troglodytą.
Wolę się umówić z troglodytą niż z takim samolubem jak ty.
Pyszne fryteczki. Powiedziałem coś nie tak?
Wygląda na to, że rozpętała się u nas zimna wojna.
Dajcie sobie po buziaku i pogódźcie się. Mamy o wiele ważniejsze zmartwienia.
Jak poznawanie sieci na pokładzie Skida?
Właśnie. Szczególnie chodzi mi o tę kulę, którą widzieliście za pierwszym razem.
Świetnie, kiedy płyniemy.
Im dłużej będziemy czekać, tym silniejszy będzie XANA, więc może dziś wieczór, jeśli nasi przyjaciele zakopią topór wojenny.
Jak nie będę musiał rozmawiać z tą oślicą.
Nie ma sprawy. O czym miałabym rozmawiać z tym leniwym śmierdzielem?
Jest jakiś postęp chyba.
Cześć, Aelita. To jesteśmy umówieni na dzisiaj?
Przepraszam cię, naprawdę, ale coś mi właśnie wypadło. Bo ja muszę uczyć się do klasówki.
Ta, to chyba oczywiste. To i tak było zbyt piękne, no bo... Wiesz, o co mi chodzi, nie? Słuchaj, Herb, co byś powiedział na fantastyczne i wspaniałe spotkanie ze mną dziś w świetle księżyca?
To ma być twoje fantastyczne i wspaniałe spotkanie? Głupie łowienie ryb?
Ta, nawet nie wiesz, jak fantastyczne i wspaniałe może być złowienie wielkiego szczupaka.
Jesteś błaznem, wiesz, Nikolas?
Cii, nie wrzeszcz tak, bo mi ryby wypłoszysz.
Nie śpiesz się od...
Odczep się, dobra?
Co Ot robi tu po nocy?
Myślałem, że Aelita miała się uczyć. Chodźmy.
Ot, czy ty trochę nie przesadzasz?
Dzięki, od razu widać, z kim trzymasz.
Niesamowite. Zachowują się, jakby byli w przedszkolu.
Dobra, uspokójcie się, skoncentrujcie się na misji. Transfer Ulrika, transfer Yumi, transfer Oda. Wirtualizacja. Szybko, zajmijcie swoje miejsca!
Nie przeszkadza wam, że ta oślica siedzi za sterem?
Dobra, teleport.
Ulrik, możesz spytać tego swojego kumpla durnia, czy jeszcze pamięta, jak się zachować w skidzie?
Przestań, Aelita, jak chcesz, to sama go spytaj.
Dobrze jej powiedziałeś.
Ej, zaczynacie mi działać na nerwy i to oboje.
No, mamy już dość.
Jeśli skończyliście, to może wystartujecie. Zabieram podpory.
Silniki pionu w porządku. Gotowi do zanurzenia.
Jesteśmy w sieci, Jeremy.
System holosieci włączony. Aelita, ustaw kurs na 170 i wypatruj węzła.
Dobra.
Wprowadzam koordynaty kuli, którą widzieliście podczas pierwszej wyprawy.
Widzę węzeł.
Jesteście gotowi?
Jesteśmy. Oddychanie hiperfluidalne za 3 sekundy.
Ale tu dziwnie. Uciekajmy stąd, mam dreszcze.
Nie bój się, jestem tu.
Miło to słyszeć.
Co ty tam robisz? Zjeżdżaj!
Mam lęk wysokości. Kręci mi się w głowie, jak jestem wysoko.
Nie przesadzaj, jesteś tylko 15 metrów nad ziemią.
Możesz się zamknąć?
Nie ruszaj się, idę po ciebie.
O nie, to okropne. Nie chcę tutaj zginąć. Nie zdążyłem jeszcze powiedzieć Sisi, że szaleję za nią.
Silniki hamujące. Światła włączone. Słuchaj, Jeremy, teraz zbliżamy się do kuli.
Zrozumiałem. Szukaj na południowym biegunie portalu wejściowego, tak jak w Lyoko.
Widzę go na monitorze. Jest zamknięty, co robić?
Zapukaj, może ktoś ci otworzy.
Rotacja!
Ej!
Od!
No.
Zamknij się, dobra?
Ech. Klucz włączony.
Trzeba złamać kod dostępu, to zajmie parę minut.
Możesz już zeskoczyć.
Słyszałeś, co powiedziałem przed chwilą o Sisi i ten... Ja tego nie mówiłem.
Dobra, powiem Sisi, że nie mówiłeś, że ją kochasz.
Wiesz, o co mi chodzi. Chodzi o to, żebyś tego nie mówił Sisi. Zaczekaj. Te urządzenia są bardzo stare. Zastanów się, a jak urwie się lina, albo podłoga zapadnie się, albo zardzewiały silnik zatnie się, gdy będziemy w windzie, a my zgnijemy tu, a szczury będą ogryzały nasze kości.
Dobra, nie rozkręcaj się. Chodź, poszukamy schodów. Ty pójdziesz tam.
Dobra, złamałem kod.
Brawo, Jeremy!
To niesamowite! Jesteście w dokładnej kopii Lyoko, tylko że tu jest jeden sektor, sektor leśny.
XANA stworzył drugie Lyoko w internecie? Po co?
Nie mam pojęcia, ale na pewno nie po to, by ratować ludzkość. Znając XANę, jestem pewny, że stworzył wiele innych kopii takich samych jak ta.
Co robimy? Sprawdzamy?
No jasne, chcę mieć więcej informacji o tym nowym wirtualnym świecie.
Dobra, teleport.
Tyle zamieszania, żeby skoczyć do lasu, moglibyśmy po prostu iść na spacer.
Jeśli nie chcecie, żeby się załamał, to niech ktoś się zaśmieje z jego dowcipu.
Ciekawe, co Aelita i Odd tutaj robią.
No, tutaj ich nie ma. Idziemy.
Czekaj, tam coś się świeci.
Dobra, teraz zaczniecie pracować w parach. Jedna para uda się na rekonesans, a druga popilnuje Skida.
Ja mogę być z Ulrikiem albo z Yumi.
Choć raz wpadł na dobry pomysł.
A ja mam was dość. Ulrik, ja spadam stąd i to zaraz. Musimy odpocząć.
No, a wy możecie się kłócić do upadłego, jeśli tylko nie będziemy tego słyszeć.
Są wasze pojazdy.
Dzięki, Jeremy.
Narka, bawcie się dobrze.
Au! Sorki.
Chyba fałszywy alarm.
Naprawdę mogłaś wymyślić lepsze wytłumaczenie.
A ty mógłbyś nie myśleć tylko o sobie.
Od mega czołg na godzinie 3. No nie!
Aelita, uważaj!
Ulrik, Yumi, XANA atakuje Skida! Potrzebujemy was z powrotem!
Dobra, już jedziemy.
Od Aelita tarcza Skida zbyt długo nie wytrzyma, a bez Skida nie gwarantuję wam powrotu do skaneru.
Jeremy, możesz zasilić tarczę większą mocą?
Tak, ale to potrwa. Żeby wzmocnić Skida, muszę przekierować zasoby energii z superkomputera.
A czerpanie energii z superkomputera nie jest ryzykowne?
Nie mamy wyboru, to jedyne rozwiązanie, jakie mi przychodzi do głowy.
Widzisz, jak się wysilisz, to potrafisz coś wymyślić. Gratuluję.
Nie będzie dość mocy, by odpalić powrót do przeszłości. Ale skoro XANA nie atakuje w prawdziwym świecie, to nie jest konieczne.
A jeśli te głosy nie są ich?
A niby czyje miałyby być, co? Duchów, wilkołaków, czy może Drakuli, he?
Na twoim miejscu tak bym się nie śmiał, szczególnie w środku nocy.
Nie wygłupiaj się, wchodzimy. Zamierzam przyłapać Oda i Aelitę. Co ty wyrabiasz?
O.
Założę się, że zajmują się szpiegostwem przemysłowym.
Od i Aelita mają coś szpiegować w opuszczonej fabryce? Odbiło ci?
No to może uprawiają jakieś czary?
Mam poważny problem w fabryce. Herb i Nikolas są o krok od odkrycia superkomputera, a nie można odpalić powrotu do przeszłości.
Nie daj im dojść do superkomputera!
Zajmij się nimi, Jeremy. Poradzimy sobie bez ciebie.
Wyżej nie wchodzę, zostaję.
Zatrzymujesz się w pół drogi?
A co, nie wierzysz? Słyszałeś? Teraz są za nami.
No to schodzimy. Od, widzę cię!
O, już po skidzie, jeśli przystojniak się za niego weźmie.
Mam nadzieję, że Jeremy zdążył go wzmocnić.
Sorki, koleś, trochę się spóźniłeś na totalną demolkę. Jeremy, doładuj mnie, dobra? O rany, zapomniałem, że go nie ma.
Ty idź tędy, a ja pójdę tędy. Aha, mam cię!
Pomóż mi, ty durna pało!
Dzięki, Aelita.
Szybka jazda jest strasznie niebezpieczna.
Szybciej, rusz się!
No i co? Winda działa jak złoto.
Jeremy, jesteś, bo ja...
Czekaj, muszę wyłączyć windę.
Dobra, nie ma sprawy, zaczekamy na nich.
Herb i Nikolas widzieli, jak wchodziłeś do fabryki z Aelitą. Teraz wszędzie was szukają.
Jeśli szukają nas, to wiem, jak się ich stąd pozbyć. Ale do tego potrzebuję jak najszybciej Aelity, a ty musisz się, jak to powiedzieć, trochę wyluzować.
Nie rozumiem cię. Dlaczego mam się wyluzować?
Pomyśl trochę, William, z nami nie wygrasz.
Ulrik, mamy tu awarię. Musisz zdewirtualizować Aelitę.
Co? Ale w takim razie kto poprowadzi Skida?
Yumi, poradzisz sobie, ja ci pomogę.
Skoro tak mówisz.
To okropne.
Spoko. Policzę do trzech i cię załatwię. Raz, dwa.
Witaj!
Ej, co teraz?
Bądź cierpliwy, jakbyś był na rybach.
Co? Po tym wszystkim chcesz, żebym to zrobiła?
No tak, chyba że masz lepszy pomysł.
Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, rybę daje.
Myślicie, że jesteście w kinie?
A więc dlatego ukrywali się w fabryce.
Chyba się lubią.
Ale poważni. Zadrapałam lakier na skidzie?
Bardzo mnie martwi ta kopia Lyoko, bo jeśli istnieje kopia, może być też gdzieś na Ziemi drugi superkomputer zawirusowany XANą. Żeby zniszczyć ten nowy superkomputer, będę musiał wymyślić sposób na zmaterializowanie was w prawdziwym świecie z tamtej kopii.
<laughs> Wyluzuj się, poradzimy sobie z tym w swoim czasie.
I tylko to jedno cię martwi?
Widzicie, Einstein właśnie zrozumiał, co znaczy słowo wyluzować się.
Co, na własne oczy widzieliście, że Aelita chodzi z Odem? To najgłupsza historia, jaką w życiu słyszałam.
Mówię ci, że ich widzieliśmy. To najprawdziwsza prawda. I jeszcze zobacz, Sisi, właśnie tu idą.
Oślica!
Weź się nie odzywaj, samolubny leniu. To chyba powinno zakończyć wszystkie głupie plotki.
Chyba za mało serca włożyłaś, wyzywając mnie od samolubnych leni.
Co? Posłuchaj, Od.
Wyluzuj, żartowałem. Wiesz co? Łatwo cię podpuścić.
Doigrałaś się.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska. Reżyseria Marek Klimczuk. Dialogi polskie Anna Niedźwiecka. Dźwięki montaż Hanna Makowska. Kierownik produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Aelita Beata Wyrąbkiewicz, Jeremy Anna Apostolakis, Od Brygida Turowska, Sissi Krystyna Kozanecka, Ulrik Tomasz Bednarek, Yumi Anna Sroka oraz Elżbieta Bednarek, Agnieszka Kunikowska, Cezary Kwieciński, Krzysztof Szczerbiński, Paweł Szczesny, Robert Tondera, Janusz Wituch. Piosenka w wykonaniu Tomasza Steciuka.